Witajcie! Chciałabym dzisiaj pokazać Wam sposób na zdrowe rozpoczęcie dnia. Otóż ja zawsze zaraz po obudzeniu przygotowuję sobie szklankę ciepłej wody z sokiem z połówki cytryny i dodatkowo z łyżeczką miodu. Taka mikstura przyspiesza metabolizm, odtruwa organizm z toksyn, hamuje łaknienie, zmniejsza wchłanianie cukru, poprawia perystaltykę jelit, zapobiega zaparciom, wzdęciom, poprawia odporność dzięki witaminie C. Woda powinna być lekko ciepła, tak aby wysoka temperatura nie zniszczyła cennych składników odżywczych zawartych w cytrynie i miodzie. Ja zagrzewam wodę w czajniku i następnie nalewam mniej więcej jedną czwartą kubka. Dopełniam kubek wodą niegazowaną, źródlaną w temperaturze pokojowej. Następnie wyciskam sok z połówki cytryny. Nasza cytryna oczywiście to bogactwo witaminy C, ale też witaminy B, A, żelaza, potasu, wapnia, miedzi. Miód za to reguluje zły cholesterol, kontroluje poziom cukru we krwi, poprawia trawienie, wzmacnia odporność, serce, przeciwdziała starzeniu. Jedna łyżeczka miodu to czterdzieści kalorii. Ponieważ woda jest ciepła, miód pięknie się w tej wodzie rozpuści. I w ten sposób, moi drodzy, przygotowaliśmy sobie wspaniały, energetyczny, em, koktajl, em, zdrową miksturę na rozpoczęcie dnia. Zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l oraz zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Smacznego!